Co z tymi Niemcami jest nie tak? Pamiętają Państwo historię małego, sympatycznego żubrzyka, który z Podlasia przez cały nasz kraj podróżował, fotografowany, niezatrzymywany, aż do Niemiec, gdzie w przygranicznym miasteczku został zamordowany ze względu na bezpieczeństwo okolicznych mieszkańców. A sprawa z roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy to niemieckie B M W badało sprawność silników dieslowskich na małpach, zamykając je w komorach gazowych. Patrzyli, kiedy małpa zdechnie w wyniku zagazowania spalinami. A kwestia sprzed dosłownie paru dni, kiedy to w ogrodzie zoologicznym w Norymberdze zabrakło miejsca dla pawianów. Była klatka na trzydzieści, a zrobiło się w naturalny sposób czterdzieści pięć. I dyrekcja ogrodu zoologicznego podjęła decyzję o wymordowaniu piętnastu, żeby stworzyć dla reszty Lebensraum. Co z tymi Niemcami jest nie tak? Jako autor filmu Krzywda o zbrodniach niemieckich na narodzie polskim, link w komentarzu, bardzo wam go polecam. Lubię łączyć kropki, nie tylko te z historii, ale te współcześnie. Prawda? Coś w tym niemieckim mentalu jest. Co to takiego?